Grudzień tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Podpisanie układu o podstawach normalizacji stosunków między P R L a Republiką Federalną Niemiec. Ważne wydarzenie dla całej Europy. I hołd kanclerza Niemiec Willy Brandta dla ofiar nazizmu. Dopiero wtedy, dwadzieścia pięć lat po zakończeniu wojny, demokratyczne państwo niemieckie nawiązało stosunki dyplomatyczne z Polską i uznało granice na Odrze i Nysie. Zgoda władz P R L na zawieranie partnerstw między miastami, między innymi między Hanowerem a Poznaniem, była właśnie następstwem traktatu z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku.
Dieser Vertrag wurde, ich glaube, im März oder April im Deutschen Bundestag ratifiziert. Ich war mit achtundzwanzig Jahren im Januar neunzehnhundertzweiundsiebzig als Oberbürgermeister der Stadt Hannover gewählt worden. Und äh, ich war fasziniert über diese Entscheidung. Die Regierungen können Verträge unterzeichnen, aber die Menschen müssen sie erfüllen. Und wo leben die Menschen? Die leben nicht irgendwo in Warschau in der Regierung oder in Berlin in der Regierung, sondern die leben in den Städten und Gemeinden.
Władze P R L ograniczały zarówno liczbę zawiązywanych partnerstw, jak i kontrolowały zakres współpracy. Ale prawdziwy przełom w Polsce, także w obszarze stosunków polsko-niemieckich, przyniosło dopiero powstanie Solidarności w sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku.
Mamy wreszcie niezależne, samorządne związki zawodowe. Mamy prawo do strajku. A następne prawa ustanowimy już niedługo.
Gdy został wprowadzony stan wojenny, warunki życia w Polsce stały się trudne do zniesienia. Niemcy chcieli nieść pomoc. Przykład: Rada Miasta Offenburg w Badenii zapowiedziała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku składkę na pomoc humanitarną dla Olsztyna. Ale obywatele mieli wątpliwości, czy pomoc dotrze do naprawdę potrzebujących. Sprawą zajął się pan Georg Dietrich, właściciel firmy spedycyjnej.
Ich bring's selber hin. Ich fahre jedes Paket. Sie können garantieren, dass es zu den Leuten kommt, die Sie beabsichtigen, die mit diesen Spenden bedacht werden.
To początek przyjaźni obu miast, Offenburga i Olsztyna, potwierdzonej w latach dziewięćdziesiątych umową o partnerstwie. W latach osiemdziesiątych, wciąż pod kontrolą komunistycznych władz P R L, zawiązano około czterdziestu kolejnych partnerstw miast polskich i niemieckich, między innymi Gdyni z Kilonią czy Inowrocławia z Bad Oeynhausen. czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Częściowo wolne wybory w Polsce, zwycięstwo Solidarności i początek rzeczywistych przemian w Polsce. Rok później Polska i Niemcy zawierają traktat graniczny, a po dwóch latach traktat o dobrym sąsiedztwie. Spotkanie przyjaciół z wielkopolskiego Krotoszyna i nadreńskiego Dierdorfu.
Wir freuen uns sehr, dass ihr aus Polen da seid.
Ja, und wir, ich freue mich auch, hier sein, wieder sein zu können.
Ja.
Prost!
Auf den schönen Abend.
Po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku partnerstwa rozwijały się bardzo szybko. Dziś mamy łącznie około tysiąca polskich i niemieckich powiązanych ze sobą samorządów. Wspólne przedsięwzięcia polskich i niemieckich społeczności lokalnych stały się codziennością. Partnerstwa i przyjaźnie trwają, a niekiedy wręcz kwitną.
Biłgoraj ma wspaniałych ludzi. To było właśnie to pierwsze, co zauważyłem, przyjeżdżając, ach, poczo-, e, e, początek lat e, dziewięćdziesiątych, już e, ośrodek lat dziewięćdziesiątych, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, sześć. E, pięknych, wspaniałych ludzi, e, piękne tereny, e, ale ludzie, to jest e, najważniejsze. Przyjaźni, e, gościnni ludzie. Także wracamy tu z całą przyjemnością i czujemy się jak u siebie w domu.
Bardzo często polskie i niemieckie społeczności lokalne chcą wspólnie upamiętniać i przezwyciężać przeszłość. Tak było w przypadku partnerstwa powiatu Oświęcim i powiatu Dachau.
Marian Sobkowiak z Gostynia zwiedza dawne więzienie przy Placu Monachijskim w Dreźnie. Tutaj stracono w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim na gilotynie jego dwunastu młodych kolegów, członków konspiracyjnej organizacji Czarny Legion. Marian Sobkowiak był więźniem nazistowskich obozów koncentracyjnych. Gdy w Dreźnie zaczęto odbudowę kościoła mariackiego Frauenkirche, zniszczonego podczas nalotu w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, mieszkaniec Gostynia Marian Sobkowiak rozpoczął zbiórkę pieniędzy.
Skąd przybywacie? Mówię, z Gostynia. A co wy chcecie tu robić? Ja mówię, chcemy pomóc w odbudowie. Wy, Polacy, tyle co Niemcy wam y, krzywdy zrobili. Mówię, my chcemy pojednania. I niech to będzie symbolem naszym, naszym wkładem w początek naszego pojednania.
Ze środków zgromadzonych wśród mieszkańców Gostynia, a także wśród rodzin ofiar nazistowskiej okupacji, sfinansowany został kamienny płomień wieńczący jedną z wież świątyni. Inne pola współpracy to wymiana doświadczeń, na przykład sympozja o usługach komunalnych albo wspólne ćwiczenia ochotniczych straży pożarnych. Wspólne inicjatywy sportowe albo współpraca kulturalna, wymiana artystyczna. Świetnym przykładem jest Galeria Pokusa w stolicy Hesji, efekt współdziałania społeczności Wrocławia i Wiesbaden. Dla przyszłości Polski, Niemiec i Europy szczególnie ważne są spotkania młodzieży, nieodłączny element większości partnerstw. Uczniowie Georg Büchner Gymnasium w Seelze pod Hanowerem tak utrwalili swoje spotkanie z rówieśnikami z Polski. Festiwal Europeada w Kielcach. Współpraca samorządów z obu stron granicy na Odrze i Nysie stała się jednym z motorów integracji i dialogu, obejmującego cały nasz kontynent, różne kraje i różne kultury. Jest dobrym fundamentem wspólnej przyszłości. Partnerstwa polskich i niemieckich samorządów są dziś znakiem przyjaźni Polaków i Niemców i wyrazem nadziei na dobrą, wspólną przyszłość. Partnerstwa stały się jeszcze jednym swoistym układem polsko-niemieckim, oddolnie zbudowanym traktatem dobrego sąsiedztwa i współpracy.